Szanowni Państwo, my mamy jeszcze jedną niespodziankę, bo dziś mamy bardzo wyjątkowy dzień.
Chodź, hop. Hop.
Kasiu.
No.
Ania Sychowicz podaruje ci z okazji twoich urodzin piękny prezent.
Ale nie mów których.
Nie powiem oczywiście, nie powiem, nie powiem, których.
Krysia, Krysia, będziesz...
Szanowni Państwo, wielkie święto Kasia Dowbor obchodzi dziś urodziny, także od całej redakcji.
Osiemnaste, osiemnaste, osiemnaste.
osiemnaste. Tak. Wszystkiego najlepszego ci życzymy. I oprócz zdjęcia, bo zdjęcie mamy przygotowane, czy możemy pokazać? Dla Kasi zdjęcie, zdjęcie konia, ale mamy jeszcze specjalnego gościa, Kasiu.
O matko!
Jest z nami twoja mama, <laughs> która również z okazji urodzin chciała ci złożyć najserdeczniejsze życzenia.
Nie wiedziałam, że ty będziesz tu.
No moja córeczko, złożyć, składam ci życzenia najlepsze, żeby było
Szanowni Państwo, piękny moment.
Nie wiedziałam, że...
Naprawdę, szanowni Państwo, niespodzianka ogromna.
dużo.
No mama. No, ależ mnie zaskoczyli, <laughs> dziękuję bardzo. Chodź, siądź tutaj, chodź, chodź, chodź.
Zapraszamy, zapraszamy na kanapę. Oczywiście. I Kasiu, tutaj piękne zdjęcie Ani Sychowicz.
Słuchajcie, ale to jest w ogóle...
Niespodzianka urodzinowa.
Usiądź, usiądź powolutku. Okej, dzięki.
O, dziękuję bardzo.
O. <laughs> Moja mama ma dziewięćdziesiąt dwa lata, także... <laughs>
Piękny wiek, piękny wiek.
Piękny wiek. E, dziękuję, słuchajcie, e, przepraszam.
O.
<laughs> Przepraszam bardzo, ale takich urodzin się nie spodziewałam. Krysiu, dziękuję.
Wszystkiego najlepszego oczywiście. My trzymaliśmy wszystko od rana w tajemnicy, udawaliśmy, że nic nie wiemy.
W tajemnicy.
Kasia wchodziła, ja myślę, że trochę liczyła na małe sto lat, ale teraz oczywiście sto lat, sto lat, wszystkiego najlepszego od całej redakcji. Mam nadzieję, że dobra niespodzianka.
Dziękuję.
Czego mama życzy córce z okazji urodzin?
Czego mi życzysz, mamuś?
Życzę ci wszystkiego, zdrowia, przede wszystkim zdrowia, zdrowia.
Ja wiem. Dzięki. O zdrowie jest najważniejsze, prawda? <laughs> Dzięki.
Tak.
Czy pani jest pierwszy raz w telewizji dziś?
Ale mnie zaskoczyliśmy. Pierwszy raz jesteś w telewizji?
Pierwszy raz.
Pierwszy raz.
<laughs>
I jak się podoba?
Jestem zaszokowana w ogóle wszystko. To malowanie, to...
Malowanie mamę najbardziej zaskoczyło. Mm. Ale podoba ci się nasze studio?
No ale jest na pewno pani...
No bardzo, ogromne.
Jest,
Ładne?
Bardzo, bardzo ładne.
prawda? Jest pani dumna z córki? Bardzo dumna.
Czy dumna jesteś ze mnie?
Dumna z ciebie naturalnie, jak zawsze.
Ale wiesz, mamo, że moja koleżanka z pracy ma na imię Krysia?
Mhm, też Krysia.
Krysia?
Prawda?
Też Krysia.
Aha.
<laughs> Zaskoczona jesteś, nie? Bo to rzadkie imię, prawda?
Zask- zaskoczona jestem zupełnie.
Tak młodym pokoleniu zwłaszcza.
Aha.
Bo pani też Krystyna.
Krystyna, tak.
Pani Krystyno, jak pani to robi? Bo pani jest w świetnej formie, świetnie pani wygląda.
W jakiej świetniej, ledwo chodzę.
Ale za to myślisz.
Pięknie pani wygląda, prawda?
A to najważniejsze, głowę masz fantastyczną. Prawda?
No, na razie jeszcze tak.
I wychowała pani przede wszystkim cudowną, cudowną córkę.
Tak. No.
Pierwszy raz zaskoczona jestem w ogóle wszystkim.
No.
I
A widziałaś, jaki Jasio jeszcze był tu z nami dzisiaj?
A co to za piesek taki?
To jest pani piesek, od pani dostałam piękne zdjęcie konia, bo jak wiesz, ja kocham konie. I, i Jasio przyszedł tutaj jako gość też.
Aha, na pewno. Mhm, ale jaki grzeczny.
Honorowy. <laughs> Bardzo grzeczny, tak.
pani Krystyno, musimy zapytać, jakim dzieckiem Kasia była w młodości?
Jakim byłam dzieckiem? Ja będę powtarzała, mama trochę
Dobrze.
Dzie tak, dzieckiem była bardzo takim...
gorzej słyszę.
E, e, kłóciła się z bratem przede wszystkim, to było najważniejsze.
O!
No, no.
Wszystko się wyda dzisiaj.
Ale bardzo się kochali mimo wszystko i była bardzo takim żywym dzieckiem.
To mi zostało.
I to zostało chyba po, po dzień dzisiejszy.
Zawsze, zawsze chciała być na pierwszym miejscu.
I tak chyba dzisiaj troszkę też jest, prawda? <laughs> Że Kasia zawsze na pierwszym miejscu.
Ale, ale, ale jakoś się porozumieli w końcu. <laughs>
Pięknie, pięknie ogląda się też waszą relację. Bardzo miło nas jest panią gościć tutaj, nam.
No, <laughs> jestem taka zaszokowana, że w ogóle nie wiem, co powiedzieć.
Dobrze mówisz, dobrze mówisz.
A, ale niespodzianka chyba się udała.
Udała się, tak, zaskoczyliście mnie bardzo. Powiem szczerze, że się tego kompletnie e, nie spodziewałam.
Nie spodziewałaś, no wszystko było...
Mhm. Ale że ty wstałaś tak wcześnie.
No,
O tak, a Kasia już...
<laughs> Bo mama lubi pospać.
Kasia już od wielu lat tak wcześnie wstaje. Zostawiamy, porozmawiajcie sobie spokojnie, a my już teraz przenosimy się na czerwony dywan, a tam Marta Surnik.
Ja teraz przed kamerą, Kasiu, składam ci najserdeczniejsze życzenia. Zaraz cię wyściskam i ucałuję. Z panią Krystyną miałyśmy em, przyjemność spotkać się w garderobie. Co za fantastyczne kobiety. Mi też łezka poleciała, trudno się teraz mówi.
<laughs> Dobra.
Udała się, udała się ta niespodzianka, widziałam, się bardzo
Widzę chuligana sobie.
Tak jest.
wzruszona.
Cudownie.